Artur postanowił zaskoczyć swoją dziewczynę.
Wyjdź za mnie!
Ach, daj mi spokój. Artur i Renata wybierają się w podróż.
Stój! Kontrola bezpieczeństwa! Co masz w kieszeni? To tylko klucze.
Oh. Okay.
Masz coś jeszcze z metalu? Mój pasek. Zapomniałem. I tamburyn. Kocham muzykę. Masz w kieszeni jeszcze coś.
Oops.
Nie mogę tego wyjąć. Nalegam. To pierścionek. To niespodzianka.
Pierścionek? Serio? Arturze! Tak!
Co? Serio? Super!
A, tak się cieszę!
Ale lotnisko to nie miejsce na ślub.
Nie doceniasz mnie. Szybko to załatwię w odrzutowych butach. Zrób szkic na bucie. Pomaluj farbami do skóry.
Buty samoloty! Kochanie, nie przestajesz mnie zadziwiać.
Czekaj tutaj.
Płatki róż? Serio?
Tada! Renata z prędkością światła ozdabia lotnisko.
Renato, to jest ekstra! Podoba mi się! Wszystko wygląda tak odświętnie, ale mój strój nie pasuje. Pilot świetnie wygląda. I przyciąga uwagę dziewczyn.
Hmm.
Wiem.
Odrysuj wzór na białej koszulce. Pokoloruj farbą do tkanin i markerami.
Gotowe! Dziewczyny uwielbiają chłopaków w mundurach. I czarnym smokingu. Te okulary są całkiem spoko.
Kontroler ruchu Paweł ma dziś inną pracę. Dziś kieruje pasażerów, a nie samoloty.
Tędy.
Dziękuję.
Nic nie widzę. Przepraszam. Tutaj proszę pana. Bardzo dziękuję. Gdzie jest łazienka? Tam. Dziękuję.
Ale poniosło go. I na pasie zrobiło się tłoczno.
Oops.
Arturze, jesteś całym moim życiem.
Renata, obiecuję cię kochać do mojego ostatniego oddechu. O, to słodkie!
To był mój bilet.
Idź sobie i nie przeszkadzaj w ceremonii.
Zawsze płaczę na weselach, ale to jest najbardziej romantyczne. Antystresowa maska w samą porę. Zrób frezem otwory w pop-icie. Zszyj. Przyszyj maskę tlenową. Dodaj elastyczną tasiemkę. O, teraz mi lepiej. Możesz pocałować pannę młodą. Już są małżeństwem. Co za szczęśliwy dzień. Uwaga, pasażerowie! Artur i Renata są teraz małżeństwem. To najlepsza para w strefie bezcłowej. Co? Renata? To ja!
Świetnie. A ja jestem Artur.
Arturze?
Renata, ojejku. I nareszcie się odnaleźliśmy.
Zaczynamy! Rzucam bukiet! Przymocuj sztuczne kwiaty do wykrywacza metalu, żeby zrobić bukiet. Owiń w tiul i zawiąż tasiemką dookoła. Tak, mam to! Gratuluję!
Oddaj to!
Nie!
Potrzebuję go!
Nie ma mowy!
Stój! Zepsujesz wykrywacz metalu! Kwiaty sobie zatrzymaj.
To tort weselny w prezencie od lotniska. Miłego lotu! Pokryj biszkopt polewą z masła i mleka skondensowanego. Ukształtuj i pokryj polewą. Rozwałkuj masę cukierniczą i okryj nią ciasto. Dodaj detale z masy cukierniczej. Zrób samolot.
Chyba potrzebujemy noża, żeby pokroić ciasto. Masz jakiś? Nie. Ostre przedmioty są zakazane na lotnisku. Nie mamy noża. A co tam?
Pierwszy kawałek jest mój.
To skończy się słabo.
Nic mi nie jest.
Kolego, potrzebuję pomocy. Nie mam czasu. Zapłacę ci. O, ruszam na pomoc.
Okay.
Znowu odleciał.
Gratulacje.
Dziękuję. O! Hej!
Hej, co tyle zajmuje?
Już są schody.
Dziękuję, jesteś taka miła. Złotko, pamiętam, jak byłaś dzieckiem. Słonko?
Chwila.
Renata?
Nie teraz, Arturze.
To ważne, sama zobacz. I pętla, a to serce dla panny młodej. Wyjrzyj przez okno, to moja deklaracja miłości.
Dziękuję panu. Co?
Sama zobacz.
Co to ma być?
Już zniknęło. Za późno. Co jest w torbie? To prezent ślubny. To książka.
10 sposobów, żeby ukryć niewierność. Nie dziękuję. Nie potrzebuję tego. Nie.
Nie, nie możesz wejść. Prezent dla panny młodej. Zobaczmy.
O, Arturze, kochanie.
Zasługujesz na wszystko, co najlepsze.
Wow.
Klucze? Wow! Teraz mam własny samolot.
Jesteś ekstra.
Przyjęcie weselne trwa, ale Paweł nie może opuścić swojego stanowiska.
Szybko, wchodź.
Mój bilet.
Muszę coś wymyślić. Wiem. Wejdź. Zamawiam śniadanie na terminal B. Twój bagaż już jest. Dzięki. O tak.
Potnij papierowe słomki. Przyklej je do pudełka śniadaniowego. Pomaluj pałeczki do jedzenia. Włóż je w słomki i zamocuj koralikami. Przymocuj zakrętki do poziomego patyczka jako koła. Owiń papierem piankowym opakowanie po nożach do papieru. Zrób rączkę. Ozdób naklejkami.
Oh yeah.
Pycha. Gratulacje.
Bardzo wam wszystkim dziękuję. Musimy iść.
Jedziemy na miesiąc miodowy.
Tak tu smutno bez nowożeńców.
Karolino, może my się pobierzemy.
O, Paweł! Tak! Zrób elementy według szablonu.
Zszyj. Odwróć na prawą stronę. Połącz z resztą. Udekoruj czapkę kamieniami górskimi. Przyszyj welon.
Ojej, wyglądasz oszałamiająco.
Podobał Ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, którą parę polubiłeś bardziej. Renatę i Artura, czy Karolinę i Pawła? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.